No. Witam wszystkich.
Witam Państwa i otwieram trzydziestą trzecią sesję Zwyczajną Rady Gminy w Trojanowie. Na dzisiejszej sesji witam wójta Stanisława Kostyrę. Witam panią wicewójt Anetę Michtę. Witam sekretarza Jarosława Roszkowskiego. Witam radnych i mieszkańców naszej gminy. Poproszę teraz radnych o zalogowanie się do systemu. Puśćcie sygnał. Tak, proszę. Proszę.
Drugi raz musisz. Środkowy.
Ja wiem, wiem.
Nie, no chyba wszyscy zalogowani, bo jak...
To skrócił.
Na podstawie listy obecności stwierdzam, że uchwały podjęte w dniu dzisiejszym będą prawomocne. Proponowany porządek obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie trzydziestej trzeciej zwyczajnej sesji Rady Gminy Trojanów i stwierdzenie kworum. Punkt drugi. Wnioski do porządku obrad. Punkt trzeci. Przyjęcie protokołu z obrad trzydziestej zwyczajnej sesji Rady Gminy Trojanów. Punkt czwarty. Przyjęcie protokołu z obrad trzydziestej pierwszej zwyczajnej sesji Rady Gminy Trojanów. Punkt piąty. Przyjęcie protokołu z obrad trzydziestej drugiej nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Trojanów. Punkt szósty. Sprawozdanie z działalności wójta między sesjami. Punkt siódmy. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie przyjęcia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie gminy Trojanów w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Punkt ósmy. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Punkt dziewiąty. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej gminy Trojanów na lata dwadzieścia jeden dwadzieścia pięć. Punkt dziesiąty. Wnioski i oświadczenia radnych. Punkt jedenasty. Zamknięcie zwyczajnej sesji Rady Gminy Trojanów. I Szanowni Państwo, z racji, że mamy taką sytuację w Polsce, jaką mamy związaną z COVID dziewiętnaście, tak bym prosił o w miarę, w miarę precyzyjne wypowiedzi, krótkie, związane z tematem, żebyśmy nie przeciągali pewnych sytuacji. Dobrze.
Ja bym chciała tylko zwrócić uwagę, że tu jest mały błąd. dwudziestego szóstego marca, dwudziesty rok, dwudziesty pierwszy powinien.
Dobrze, poprawimy, dziękuję. Proszę Państwa, punkt pierwszy mamy za sobą, punkt drugi, wnioski do porządku obrad. Czy są jakieś wnioski?
Nie ma, tak? Punkt trzeci. Przyjęcie z protokołu, przyjęcie protokołu z obrad trzydziestej zwyczajnej sesji Rady Gminy Trojanów. I tutaj proponuję przystąpić do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem, proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Coś nie działa.
Coś nie działa, coś
Już działa. Nie? A na tablicy nie działa.
W ogóle tak nie zalogowało.
Ono chyba nas nie zalogowało w ogóle.
Tak, tak.
Dywersja.
COVID działa.
Na wszystko.
Wszystko.